Jak jesteś profesjonalistą, to flow nie ma żadnego znaczenia. Jest akcja i robisz robotę. I to uważam u mnie zadziało się z ilości powtórzeń zrobionych wcześniej. Cała moja twórczość, każde zdjęcie, które robię moją komórką, jest myślą z tyłu głowy, dobra, czy ja robiąc takie zdjęcie, będę mógł go później fajnie użyć w moich mediach. I taki mocny lifehack jest, że piszesz tekst do internetu i szukasz zdjęcia. A ja robię odwrotnie. Do zdjęcia, które już mam, dobudowuję tekst. Czyli w moim telefonie jest cała biblioteka zdjęć. I ciężko jest napisać super tekst i do tego dodać idealne zdjęcie. Ale lifehack polega na tym, że odwrotnie robimy. Do zdjęcia dopasowujemy tekst i wtedy macie taką bardziej zgrabną porcję kontentu. I jak będziecie już działali, tak jak Wam rekomenduję, to po miesiącu, roku, dwóch, trzech będziecie mogli robić kolejną warstwę taką pro twórczości w internecie, powielać, duplikować content, który już internet widział. Zestawiając na przykład obecnego Marcina z Marcinem z roku 2010. Byliście na Instagramie może w tym tygodniu u mnie? Ktoś był? Widziałeś ten post? Bardzo dobry post. Post polegający na tym, że jest moje zdjęcie z zeszłej soboty i moje zdjęcie z roku 2010. Wiecie, fryzura, krzywe zęby i swetr, nie? Zestawione. I opisanie mojej ścieżki. I to jest mocne. Czyli ja czekałem 10 lat, żeby to zdjęcie opublikować zresztą w tym tygodniu opublikowałem je, tak. Kumacie? Zdjęcie zrobione 10 lat temu, pracuje teraz mi. I ono miało bardzo dużo zasięgu. I miało, ty je widziałeś. Wy je zobaczycie. Co to za zdjęcie było? Ty pokaż mi, co za zdjęcie tą osobą pokazywał, nie? Widzowie tego YouTube'a pójdą na Instagram, teraz zobaczą, o które zdjęcie chodziło. Wow, to jest mega. Sam teraz uświadomiłem, że 10 lat temu stworzyłem zdjęcie, które teraz ma największą wagę. To, czego żałuję najbardziej w mojej nietwórczości internetowej, że nie mam zdjęcia, jak siedzę w wynajętym pokoju w Warszawie, takim wielkim starym biurku. To są koperty, to jest książka, walizka, jakieś taśmy i pakuję moją pierwszą książkę, sam wysyłając. To był początek wydawnictwa osmpower. To jest ta książka Biznes ci ucieka. I to było jakieś 30 tysięcy egzemplarzy temu. Taki był początek tej książki. I tego zdjęcia najbardziej brakuje. Ono jest nie do odtworzenia. Gdzie publikować treści? Każdy z mediów, jak Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, mailing, webinar, live'y, ma swoją specyfikę. Czyli jeżeli tworzę wideo, to oczywiste jest to, że pierwszym miejscem lądowania tego wideo jest YouTube. To jest oczywiste, bo YouTube jest do wideo. Zdjęcie albo tam od Wiktorii, albo tutaj od Adama będzie na Instagramie. Naturalne miejsce występowania zdjęć to jest Instagram. To jest pierwsza aktywność. I później te treści zabieramy na inne media, które są dodatkowym dopaleniem tych zasięgów. Jeszcze raz powtórzę, to wszystko jest po to, żeby mieć oczy zwrócone na waszą ofertę, na wasz produkt, na was. Bo jak to macie, to drugi krok jest łatwiejszy. Zainteresowanie waszą twórczością, waszą ofertą, waszym projektem, wami. Czyli w pierwszym etapie klient płaci za co? Płaci czym?
Swoim czasem.
Czasem, uwagą.
Tak, czasami też klient czasami płaci, nie czasem. I krokiem pierwszym jest przekonanie, żeby ktoś chciał poświęcić ci minutę, 2, 3, 5, 15, a może nawet 8 godzin swojego życia na obejrzenie twoich treści. Czyli to, że opublikowałeś wideo, to nic nie znaczy. Nawet jak to jest najlepsze wideo na świecie, to nic nie znaczy. Bo ktoś musi podjąć decyzję, że dobra, córka, baw się sama tutaj, tata musi wideo obejrzeć. Magdy na przykład. To są trudne wybory. Czyli muszę mieć serię argumentów, żeby ten czas z dzieckiem, na przykład, jako największa waga dla mnie, odłożyć, przesunąć i znaleźć czas na twoje wideo, Magda. Jeżeli ono w ogóle powstanie, to jest inna kwestia. Czy łatwiej jest oglądać wideo, które są już nagrane i opublikowane? Taki mocny protip. Mnóstwo osób ma taką małą wiarę w siebie i w to, co prezentuje, a z drugiej strony, jak już opublikuje coś, ma ogromne oczekiwania wobec tego. Że to wideo ludzie nie oglądają, albo ktoś nie komentuje, albo ktoś nie lajkuje. Na początku będzie 0 lajków, 0 komentarzy. A ten licznik odsłon tak będzie 1, 6, 13. Jaki macie wzrost przez tydzień, nie? Oglądalności. To jest pierwszy krok. Czyli decyzja, w których mediach, jaki content, jakie obawy, strachy mam, które trzymają mnie przed tym, żeby zacząć to tworzyć. Jesteście w supergrupie całego projektu, macie Anetę, która może wam pomagać w tym, żeby ten krok postawić. Ja wam mówię o technicznych rzeczach. Takim how to. Ja nie jestem od mentalnych rzeczy. Ja mówię, co trzeba zrobić. I mogę wam pomóc te rzeczy wdrożyć, jeśli macie na to gotowość. No ale no nie każdy ma na to gotowość. Bo są te strachy, obawy przed czymś. Ktoś mnie nie polubi na Instagramie, na Facebooku. No mówię, dokładnie tak będzie. Patrzę na ciebie, bo ty o tym mówiłaś. Dokładnie tak będzie. I skoro wiesz, że dokładnie tak będzie, to ten strach już jest mniejszy, bo nie masz zaskoczenia. Nie?
I oczekiwań.
I nie masz oczekiwań. Twoim jedynym zadaniem jest opublikować treść. Jak już to zrobiłaś, to drugim krokiem jest zadbać o to, aby ta treść była przez ludzi oglądana. Jest coś takiego jak content marketing. Kojarzycie? Content marketing to jest taka metoda, która powoduje, że ludzie oglądają wasze wideo. Z czego się składa? Content. Tworzy treść. Marketing. Promuje tą treść. I ten content marketing promuje mnie. A ludzie chcą tak, żeby zrobienie wideo, samo zrobienie wideo w ich głowie równa się marketing, a nie, to trzeba pohaslować, pocisnąć. Czyli najprostszy sposób, żeby mieć 50 odsłon na wideo i 50 maili zebranych do waszej bazy mailingowej, to co to jest za metoda?
Wysłać do 50 osób.
Rekomenduję do 100. Rekomenduję do 100 wysłać.
Statystyki.
Ale pierwszą metodą jest odezwanie się do grupy, którą już posiadam. Czyli to, co wam rekomenduję, to zrobienie takiego własnego audytu marketingowego.
Czyli część z Was może myśleć, że jakby nie ma żadnych zasobów marketingowych, a jest to nieprawdą. Każdy z Was ma. 16 friendów na Facebooku, 3 followersów na Instagramie, 3 subskrypcje na YouTubie. Macie kumpla, który ma portal internetowy. Mnie znacie. Czyli każdy z Was może pojawić się na moim wideo i mieć ekspozycję na gotowej społeczności. Jeżeli zagrają pewne elementy w tej współpracy między mną a Wami. Też zaraz pogadamy o tym, jak pracować z influencerami. Fajnie jest o tym mówić, już mając tą pozycję, że wiem, że narzędzia przetestowałem, czyjeś opcje influencerskie, ale również moje narzędzie jest postrzegane jako narzędzie influencerskie, czyli takie, które ma wpływ. Influence, wpływać na kogoś. Czyli żeby treść, którą wytwarzam, akcja marketingowa, którą robię, wpływała na realizację moich celów. Stąd zapytałem wasze cele na początku. Ja wiem, że one są z poziomu misji często komunikowane, ale cel pod tytułem i potrafi się tym zarabiać, albo żeby z tej aktywności wpadały pieniądze, albo żeby działać online tak, żeby pojawiały się z tego zamówienia. To są te rzeczy, które ja wyłapuję z waszych wypowiedzi i te rekomendacje, jakie wam daję, do tego was właśnie zbliżają. Mamy to? A zatem powiedzcie mi, jak będzie wyglądał taki wasz, to na kartce A4 albo w jakimś Excelu może się pojawić, taki własny audyt marketingowy. Co tam się znajdzie w tym zestawieniu? Bo zadając to pytanie, chcę się upewnić, że dobrze wam wytłumaczyłem albo pokazałem kierunek w tej rekomendacji.
Imię, nazwisko, kontakt skąd, telefon, mail.
W jakich mediach publikujemy, co jest, ile jest tego kontentu.
Tak.
Czyli zaczynamy od siebie.
Tak.
Marcin Osman ma Facebooka, na którym jest tam miliard followersów na przykład. Nie? Jest sobie Magda, która dzisiaj założyła Instagram, ma tam 0 followersów, ale jutro będzie 1 followers albo 20 followersów. Najprostsze metody. Czyli jeżeli komuś się podoba to, co mówię o Instagramie, to powinien tu i teraz natychmiast mieć apkę zainstalowaną, wziąć kontakt od osób, które tutaj są w tej sali z Instagramem, mieć pierwsze 6, 7, 8, 15 osób followujących. Ale to nie jest mój klient, to jest mój kumpel z grupy. Skąd wiesz? Skąd wiesz? Może przez tą osobę dotrzesz do właściwej osoby. Czyli to nie zawsze klient musi was widzieć, ale ten widz może być waszym nośnikiem reklamy. Czyli to on może was zaprowadzić do waszego klienta końcowego. Czyli mamy jedno medium. Facebook, Instagram i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest to kolumna. Nazwa medium, liczba. To musi być twarda liczba, nie dobrze, źle, słabo. Liczba 15, 80, 9 tysięcy. I w trzeciej kolumnie napiszcie sobie procent prawdopodobieństwa, że ten zasób, to narzędzie zadziała u mnie. Innymi słowy, jeżeli macie w swojej kategorii narzędzi telefon i książkę telefoniczną i na przykład listę 50, nie wiem, bliskich ludzi, współpracowników, klientów, to przy tym możemy dać tak 90%, że ktoś odbierze telefon.
Ale nie dasz sobie 90% dotarcia przy Instagramie na przykład. Tam będzie 15. Ale jak sobie sumujemy te aktywności, to wyjdzie nam, że wy już macie dotarcie do przynajmniej kilkuset osób. Jak jesteś profesjonalistą, to flow nie ma żadnego znaczenia. Jest akcja i robisz robotę. I to uważam u mnie zadziało się z ilości powtórzeń zrobionych wcześniej. To jest jak, nie mam weny, żeby pisać książkę. Wiesz, kiedy mam wenę, żeby pisać książkę? Jak córka jest u niani. W momencie, gdy odprowadzam ją, wracam do domu i siadam do roboty. Bo wiem, że licznik, nie? Do 14, tam do 13. Nie masz później więcej czasu. A jak nie chcesz zarywać nocy, to musisz zrobić to wtedy. I często słyszę zdanie, że no mam dzieci, nie mogę. Więc ja się na maksa cieszyłem, jak mam córkę w końcu. To było, takiego fucka wam pokazuję wszyscy, bo nie mogę, mam dzieci, to jest łatwiej. Teraz to mówią, poczekaj, aż miał dwójkę. Poczekaj, poczekaj, aż pójdzie na studia. Poczekaj, aż... No to czemu mam czekać? To po pierwsze pytanie, czemu mam czekać? A po drugie, czy to nie jest tak, że ty, sorry, że tak pokazuję tam, że ty zwalasz na biedną dziecinkę, że nie jesteś nieogarem życiowym i oglądasz Netflixa? No. Więc my jesteśmy znacznie bardziej efektywni z żoną, jak pracuję razem z moją żoną Kamilą, odkąd mamy dziecko, niż wcześniej. Czyli etap ciąży był etapem przygotowywania biznesu na to, że pojawia się dziecko, że Kamila mogła już mniej pracować, bo musiała dużo odpoczywać. I jak pojawia się Oliwka, no to byliśmy gotowi na zupełnie inny rodzaj biznesu. Czyli uciąłem 90% eventów, przyniosłem to do internetu, skala była znacznie większa, wybierałem sobie tylko eventy, które mi się podobały, albo były bardzo lukratywne, albo jedno i drugie. I na tych eventach robiłem robotę, o której mówiła właśnie Aneta, że operator, 3 dni, boom, lecimy, nagrania, wywiady, I później wracałem do domu i mogłem przez miesiąc nie tworzyć do internetu, a były dziesiątki tysięcy godzin treści publikowanych w naszych mediach. Dzięki dopasowaniu narzędzi, modelu do celów i sposobu działania. Webinary są mega ważne, mega skuteczne, czyli są w mojej ocenie dwa najskuteczniejsze narzędzia sprzedaży online. Webinar i...
Live.
Co jeszcze? Propozycje?
Insta Stories.
Insta Stories, co jeszcze?
Podcast.
Takie bardzo sexy, stare narzędzie. Mailing! Mailing. Co? Nikt maili nie czyta. Skąd taka hipoteza u was?
Nie jest.
To nie jest prawda. Gdybym miał wyciąć wszystkie aktywności, zostawić tylko sobie dwie, to będzie u mnie webinar i mailing. Nie social media, nie YouTube. To jest wspieranie głównego narzędzia. Czyli można zbierać maile za pomocą social mediów. Jakie jest pierwsze pytanie, jakie otrzymujecie, logując się do platformy, czy rejestrując się do platformy po raz pierwszy? Pierwsze pole.
Podaj maila.
Podaj maila. Więc czemu Facebook i YouTube to rozpykały, a my jeszcze nie? Wszyscy.
Każdy maila ma. Nie każdy maila otrzyma skutecznie, ale każdy maila ma. Więc największa wartość finansowa w mojej ocenie jest właśnie w bazie mailingowej. Co można z nią zrobić? Wysyłasz maila, hej, wpadnij na webinar. Wysyłasz maila, hej, kup mój produkt, dzisiaj promocja 2 w cenie 1. Hej, napisałem nowy post na Instagramie, wejdź tam. Hej, będę w Warszawie robił śniadanie biznesowe. Ja się bałem wysłać mailing do mojej bazy o tym śniadaniu, bo tam było tylko 15 miejsc i obsługa później pytań. Hej, nie ma miejsc już, czemu? To byłoby pół etatu. Naprawdę. Wysyłając maila do bazy, która ma 15 tysięcy rekordów, bo taka jest nasza baza klientów, nie jakichś lead magnetów pustych, jakichś martwych czy nie konwertujących, powoduje, że masz później odpowiedzi mnóstwo pytań. To jest super, a to jest kolejny etap. Ja się boję zadawać pytań na Instagramie mojej społeczności. Hej, a powiedzcie mi, co sądzicie. Bo później mam po prostu, wiecie, 2 dni odpowiadania.